A to Poradzę.
Słucham? No, ona jest tu, no.
No. Już na pewną linę to jak
No kurde, to ja bym chyba sobie tu poszedł.
No.
Tam i tak się ta ferrata zaraz kończy.
O, powiem ci, po deszczu to by było naprawdę chujowo chodzić.
To wy gdzie idziecie? Tam dalej? Ja chyba tu zejdę.
Drabinkę masz tu.
Tu jest fajna drabinka, no.
I też można zejść bokiem ogólnie.
Fajnie. Kurwa, mi takie coś podoba. Ogólnie.
To pykniesz też?
Pewnie, już masz.
Żebym sam był, tak, nie? To w sumie właśnie bym Seba musiał chyba.
Będziesz miał w Stanach.
Kurde, mi się mienią te...
Co mówisz?
<laughs> Mienią mi się te stopnie.
Dawaj. Gorąco, teraz tutaj.
Słucham?
Popatrz się.
Możesz iść.
<laughs> Tak na ścianie Łomnicy by mogli zrobić.
No.
Ty, a tu co?
Co?
Co ona się kończy? I idzie tam dalej dopiero.
No.
Co? Nie?
I tam, i tam jest rozdupczona nawet.
Nie zejdziemy tam?
Co?
Nie zejdziemy?
<laughs> Kurde no.
Jeden szczebel jest rozwalony, nie?
Więcej chyba.
Czy tu?
No nie no, trzeba iść, nie?
Tak.
Jak tam sabatkę będziesz do tego szczebla, już nie pójdziesz, no?
Koło czego?
Do tego szczebla, jak już przejdziesz, to już tam może postawić. Tam to wydupcy.
Kurwa.
Jak tam?
No, już tu przeszedł teraz.
Mogę chodzić?
Słucham?
Chcesz chodzić?
Tak, tak.
No mojej bym tu nie sprowadził.
No będzie wilgotne. Mogę?
Pewnie, że tak. Jest to course.
Hmm. A to się? Widzicie?
Teraz.
No powiem wam, że to jest jedna z ciekawszych ferat, na których byłem. <laughs>
Czekam, jak zejdzie, żeby kamień nie poleciał. Nie, nie, czekam, jeszcze podejdzie deszcz. Żeby nic nie spadło, nie? Dobra. Wchodzę.
A to wam powiem, że to jeszcze nie koniec ciekawostek.
Uważaj, jak będziesz, zobacz. Jak tu będziesz, to tu pręt jest jeden luźny. Ten tu.
Jak sobie?
Na, na tego kroka trzymaj się liny i dwa kroczki po ścianie.
Raz. Teraz.
Co?
Dawaj nogę.
E, czekaj. Tu jest taki mały. Wziąć sobie nogi, o, o, tu dalej i się mocno liny trzymałem i wiesz, rękoma.
Ale tu koniec jest ciekawy.
Mogę iść?
Czekaj, bo kombinuję, co tu zrobić. Chyba tu se zejdę.
Słucham? Tu jest ten teraz jest luźny stopień, ten tutaj.
No, a ja wam powiem, było ciekawie.
Jak szedłeś?
No tutaj, gdzie jestem? Serio?
Ja wiem, ale tam poszedłeś?
Nie no, z liną. Tam cię nie puści, bo braknie jej.
A to tak zejdę.
I nie wiem, czy tu potem zejdziesz dalej. Czekaj, podejdę tam.